Się zasmucił i przystanął i zapłakał.
Bo trwa wojna polsko-polska i nie są ważne, nie jesteśmy my ważni, tylko są ważne interesy partyjne i tych wszystkich złodziei, którzy wszystko... E, kochane, e, to wszystko startowało z tego samego kręgosłupa, Solidarności.
Czy słyszałeś, podły Panie, Boże Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę jego angelowcy jak zwierzęta?
Dzisiaj to przemieniło Solidarność Polityczną. I z tego korzenia wyrosły dwa plemiona, które do dzisiaj toczą bój, który nas kosztuje wszystko to, co jest. Będziecie
On na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami.
Ale tam jest wszystko organizacja działa.
Zlitowali się oprawcy, skłuli oczy bagnetami.
Natomiast na pewno jestem po prawej stronie. No. Wszystkiego dobrego. Postępów w nauce. Bo nauka to najważniejsza rzecz.
Czy widziałeś, Ojcze Święty, patrząc z góry przez firmament, dzieci śliczne jak aniołki na sztachety powbijane?
Świata mojego.
Kto je teraz poprowadzi na spotkanie z Tobą, Boże? One przecież takie małe, zbłądzą same w tych przestworzach. Czy wspominasz, Panie świata, męczenników tych z Wołynia? Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie. Jutro już nie będzie komu świeczki za nich tu postawić.
Słuchajcie, jak robimy? Słuchajcie, jak robimy? Słuchajcie, jak robimy? Słuchajcie, bo jest taka sytuacja. Mamy spokojnie, to ty masz. To ty masz.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat.
Bo my, ja mam jeszcze tylko to. Natomiast jutro, jutro to ja za bardzo nie będę, bo tu debaty i jeszcze to jest na piątek. A na piątek na pewno jestem w stanie i to będzie podsumowanie pewnie. No chcę być, ale około, około godziny.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Tylko bardziej powiedzieć. Słuchajcie, ja mam jeszcze O P N
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.
Ale jest Dobrze by było, bo byłby baner czy coś, tylko tam nie będzie gdzie stanąć. Ja są trzy.
Nie, może dziękuję bardzo. Powodzenia w wyborach.
Dziękuję również, wszystkiego dobrego. O kur...
Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon.
Nie, bo to jest, to jest złe miejsce. No bo wiesz, umówiliśmy się tam. No to
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa.